Hej wszystkim, tu Rabbit. Dzisiaj będę testować pewien produkt, który dostałam ostatnio. Nie wiem do końca, co to jest. To jest taka czarna maska, którą nakłada się tutaj na twarz i czekamy aż zaschnie i sobie ją ściągamy. To ma nam usunąć różne niedoskonałości, więc nie wiem do końca, jak tego stosować. Poczekam, aż po prostu zaschnie, więc zabieram się do nakładania. Po wyjęciu z pudełka wygląda to tak. Tutaj mam lusterko, dlatego będę się patrzeć tam. Śmierdzi. Więc może ja użyję do tego papieru jakiegoś. Dobra, a więc inaczej ustawiłam kamerę i mam patyczek i mam zwykły papier. <clears throat> Najpierw może zmyjemy makijaż. Użyję płynu micelarnego. No to może ja to wezmę na rękę. Nakładam to bezpośrednio na twarz. Chyba więcej tego wezmę. O. No tylko moje włosy. To później ma tak ładnie nam schodzić. Więc ja poczekam, aż to wyschnie.
Smoke weed every day.
Twenty minutes later.
No więc czekam, aż to wyschnie i moje łóżko jest czarne. I chyba już takie zostanie.
Two hours later.
Więc to, to jeszcze, jeszcze trochę poschnie, mi się wydaje.
Three hours later.
Niestety, ale nie mam czasu nagrywać, ponieważ uczę się. A jak ja się uczę, to ja muszę... Ja się długo uczę i potrzebuję dużo czasu na naukę, więc marnuję tylko baterię w aparacie.
Six and a half hours later.
A więc czekam dosyć sporo i to nadal mi nie chce wyschnąć. Ale poczekam jeszcze trochę. Przy okazji opowiem o vlogu na Youngstar Festival, więc było super na Youngstar Festival i nigdy tego po prostu nie zapomnę i mam zamiar za rok też jechać. Mam zdjęcie ze Stu, to jest najważniejsze. Do Jasia się dopchać to, to jest masakra, więc nie dopchałam się do niego. I za niedługo pojawi się vlog z Youngstar Festiwalu i opowiem tam moje relacje z tego. O... Opowiem moje relacje z Youngstar Festiwalu i ogólnie było super. Za rok jadę i za rok będę miała, będę, za rok będę za bramkami. Będę już za bramkami za rok, zobaczycie.
Two thousand years later.
Dobra, a więc ja spróbuję to ściągnąć. O, idzie. O, to boli. O, idzie. Au. Powyciągało mi te takie. A więc większość udało mi się zdjąć i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jak Wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, to naprawdę motywuje do nagrywania i pa pa!